Siema, z tej strony kenji 08 i to jest drugi odcinek z Pytaj. Serii Pytaj. Pewnie zastanawiacie się, jak się nazywa. No cóż, będziecie musieli zapytać w komentarzach, ach, jak się nazywa. Wam w komentarzach. Ach, i wtedy dowiecie się, jak się nazywa. No bo przecież o to chodzi w serii Pytaj. Daj. A i będzie 10 odcinków serii Pytaj. No to był drugi odcinek serii Pytaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.